Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Polski Lufa. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek naszej serii Let's Play Minecraft. No tak więc zaczynajmy. Hej. W ostatnim odcinku zacząłem budować szklarnię i dalej ją buduję, tyle że teraz na odcinku już bym kupał sobie tu, tu, tu. No i dobrze, i tyle. No i nie ma pitolenia, nie ma się obcingowania i tyle, no. No i co no to no. Tutaj, tutaj, tutaj. Oj, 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 oj. Fuck, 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 fuck. Nie starczy mi tych płytek. Kuźwa. No to trudno, to będzie bez... To jakoś to się ogarnie jeszcze. Sorry, że tak nagle mi się odcinek skończył tamten, ale no tak bywa czasem, bywa. To jest właśnie przez te wirusy, które mam, bo musiałem robić wczoraj reinstalację całego systemu Windows. Oczywiście ja, no a jakby inaczej, no i tak to wyszło, no. Niedługo robię kolejną reinstalację systemu Windows. Cieszymy się wszyscy, jej! Nie będzie przez dłuższy czas odcinka, bo nie będzie przez chyba 3 albo 2 dni odcinka. Właśnie ze względów, że muszę reinstalację systemu całego zrobić. Crafting zapierdalać trzeba. Kurwa, co za dobry. No nie, ja się zjebałem. No ja nie no. Co ja odwalam, co ja odwalam, co ja odwalam, jaki ze mnie downy jest głupi, kurdy. Jaki ze mnie głupi downy jest. Kurde. Ajajajajaj. Downy, no po prostu ze mnie jest downy. No tyle tylko powiem. Po prostu ze mnie jest downy. Co to miałem? Aha, nie. Muszę crafting wziąć. Oczywiście mój crafting musi być, a jakby inaczej. Crafting to jest pierwsza podstawowa rzecz potrzebna w szklarni. Cicho, nie łapcie mnie za słowa. Wracam z powrotem. No to wracam z powrotem. No. No mam, dobra, starczy będzie. Pff, nie wiem po ile będzie. Czekaj, nie wiem, zaraz się policzę. Dobra, to jest... Trojan, znowu Trojan został wykryty. I znowu mi muli Minecrafta. Oczywiście. Powrót do gry. No i dobrze jest.
Nie, sorry. Nie, to nie tak ma być. No i dopiero tutaj ma być następny. I teraz to tutaj ma być i to teraz tutaj. To teraz tutaj. To tutaj. I to na samym końcu tutaj. No i już mamy jedną część z głowy. No i teraz znowu budujemy dup. Dup i dup. Dup, dup i dup. Te dwa odcinki, trzy możliwe, no to mogą być takie nudniejsze, bo ja tutaj tylko będę budował szklarnię. No to mogą być nudniejsze, od razu ostrzegam. 21, 62 będzie, dobra, starczy to. To już chyba starczy. No chyba, nie jestem pewny. Po co ja to niszczyłem? Pytam się, po co ja to niszczyłem? No po co? Kopać to tyle będzie. <clears throat> What the hell? Nie stąd muszę, nie mogę stąd brać, bo to jest stąd koniec, no to nie. Jakoś nie za bardzo to będzie. Uj. <laughs> Znowu się pomyliłem. Znowu. Okej, to już stąd już mogę. Tak mogę stąd, dobrze. No sorry, ale no trzeba, niestety. No i to tutaj. To już mogę zakryć i to też. No i teraz lecimy tutaj. No i teraz znowu tutaj. A to ma być duża szklarnia, nie taka z samą pszenicą będzie.
Niestety, ale dirt też musi być za siekierę, bo siekiera mi się na razie nie przyda. No to już jest chyba ostatni rządek? Nie, prawie ostatni. Prawie ostatni, ta, prawie. To jest ostatni tutaj, tutaj, okej. No, zajebany Trojan. Czekajcie. Na razie, okej. Cały czas mi się zbiera na kliknięcie i kliknąć nie mogę. Przeżyję. Co ja debil odwalam, kurwa. Od czego najpierw powinno się zacząć? No powiedzcie mi od czego. Od czego ja zaczynam, a od czego się powinno najpierw zacząć. Już też mogę tutaj zakryć i tutaj. Stamtąd mogę wziąć i dać tutaj i stąd mogę wziąć i dać tutaj. Dobrze jest. Hop. Hop, hop. Myślicie, że po co ja robię takie tak często tło? Bo pochodnie muszą być. Muszą być pochodnie. Muszą. Ale zanim wiadomo co najpierw trzeba zrobić. No. No dobra jest. Gdzie rozkopać? Tutaj. Hop. I teraz kopać, kopać, kopać. Lać wodę, lać wodę, lać wodę. O Jezus. O Jezus, o Jezus, o Jezus, o Jezus. Hop, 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 hop. I hop. No i jest zajebiście. Haha, fajnie. Teraz trzeba tylko pozbyć się craftingu. I można sadzić. Haha. Można sadzić już i fajnie. Dzisiaj tutaj odcinek na YouTubie oba będą i tyle. I jeszcze później coś też wrzucę, żebyście wiedzieli. A co? A to zabroni.
A kto zabroni? <laughs> Obok tam muszę sobie jeszcze zrobić świątynię, ale to kiedy indziej. Jak będę miał ten, no, do świątyni już fundamenty właśnie poza odcinkiem zdobędę, no to będzie dobrze. <coughs> Dzisiaj zrobię maraton, 5 odcinków w ciągu jednego dnia.